Właściwie począwszy od tej lekcji będę dotykał zagadnień, które są powiązane stricte z konfiguracją WordPressa. I wszystkie te zagadnienia zostały szczegółowo omówione w szkoleniu Poznaj WordPressa – Konfiguracja. Także ja w tej lekcji i w kilku kolejnych będę odwiedzał różne miejsca WordPressa, będę dotykał różnych opcji i ustawień. Nie będę im poświęcał zbyt dużo czasu, ale wszystkie one zostały dosyć szczegółowo omówione właśnie w tym szkoleniu. A ja przejdę właściwie do kolejnej pozycji w panelu admina, czyli media, dodaj nowe. I na tym etapie chciałbym dodać trzy pliki graficzne, które potem wykorzystam w personalizacji witryny, a właściwie w uzupełnianiu identyfikacji tej witryny. W tym przypadku możemy skorzystać z przycisku Wybierz pliki, wskazać, a następnie odszukać właściwy folder i zaznaczyć pliki, które chcemy umieścić na serwerze. Bądź też możemy skorzystać z metody przeciągnij i upuść. Ja właśnie wykorzystam tą metodę, zaznaczę te trzy pliki graficzne i przeciągnę je do tego pola. Ok, wszystkie trzy zostały umieszczone na serwerze. Mogę teraz je podglądać z poziomu biblioteka. A ja proponuję przejść do użytkowników. W tym miejscu chciałbym utworzyć dwóch dodatkowych użytkowników, czyli korzystam z przycisku Dodaj nowy. Pierwszy użytkownik to będzie redaktor, czyli odpowiednia nazwa, redaktor, mail powiedzmy x y z i moja domena. Ok, imię niech to będzie Jan, anonim. Dobrze, pokaż hasło. Ja to hasło skopiuję i wkleję sobie do notatnika. Odznaczę opcję wyślij nowemu użytkownikowi powiadomienie e-mailowe o jego koncie oraz zmienię rolę na redaktor, czyli rola pokrywa się z nazwą użytkownika. I dodaj nowego. Czas na drugiego użytkownika, czyli dodaj nowy. Mogę również skorzystać z tego miejsca. Tym razem będzie to współpracownik, jednakże nie możemy korzystać z polskich znaków, jeżeli chodzi o login. Czyli współpracownik, mało oryginalna nazwa. Mail to będzie powiedzmy Z Y X, małpa moja domena, imię, nazwisko. Skopiuję hasło i wkleję do notatnika, odznaczę opcję, zmienię rolę i dodaj nowego. W ten sposób udało mi się dodać kilka obrazków do serwisu oraz utworzyć dwóch dodatkowych użytkowników, których mogę wykorzystywać podczas tworzenia nowej treści. A jeżeli chodzi o zakres uprawnień, który jest powiązany z konkretną rolą użytkownika, to o tym wszystkim mówię w kursie Poznaj WordPressa Konfiguracja. Oczywiście praktyka, w której nazwa użytkownika pokrywa się z rolą, nie jest najlepsza, ale ja w tym przypadku chciałem po prostu podkreślić funkcję danego użytkownika. A w kolejnej lekcji będę zajmował się kilkoma ustawieniami.